Byliśmy na zamku w Niedzicy oraz na stacji. Teraz jesteśmy pod małym kościółkiem. Kościółkiem, nie wiem jaki wezwania, chyba Świętej Kingi, bo tutaj jest taka tabliczka. No i tutaj yy, mieszkańcy tej wsi, o tak położonej, między pagórkami, między wielkimi tam górami oraz tam dalej kanion, którym płynie się kajakami albo w ogóle wszystko tam pływa, rybki też. E, tutaj pisze, że jest tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Polski, siedmiusetlecie tej wioski i dwudziestopięciolecie konsekracji otóż tego kościoła, budynku sakralnego tej wsi. Pomnik świętego Jana Pawła drugiego. Mój samochód, tak zaparkowałem go trochę śmiesznie. Tam cały czas beczy koza. No, beczy, no bo, no bo trzeba ją potem wydoić, no. I będzie kozie mleko, no. Nie wiem, co się z koziego mleka robi. Ja widziałem teraz lody z owczego mleka. I sery się robi. No ale to ona musi dużo nawalić tego mleka, żeby, żeby to się opłacało. No ale jest. Jest klimatek wiejski. No me, me, me. Fajna koza, czarna koza. A nie, to się mówiło, że czarna owca to jest nie teges. Czarna koza to ja nie wiem. Tam ta rzeka, będzie widać tutaj ten kanion. Stąd nie widać. Jak się tam jechało, tam wyżej, wyżej, to widać było kanion. No to, to, to i chyba Jurak. Tak, Jura. Krasowa Jura. No tutaj cmentarz nawet, to może ja tak głośno tu nie będę gadał, bo to miejsce spoczynku. Dobrze. Na razie kończymy. Temperatura około trzydziestu jeden stopni. No jest fajnie, jest lekki wiaterek. Tu tak nie odczuwa się, ale w mieście to będzie trochę za ciepło. Na razie.